Od pierwszego czerwca urzędnicy starostwa rozpoczną pracę w nowej siedzibie przy ulicy Domańskiego, gdzie jeszcze do niedawna mieścił się Dom Dziecka. Wicestarosta pan Andrzej Marcinkowski zaprosił media do zwiedzania nowego, wyremontowanego obiektu.
Na początek oczywiście kilka zdań o tym, w jakich warunkach pracujemy na dzisiaj i co ta zmiana siedziby spowoduje, czy, czy w jaki sposób poprawi funkcjonowanie samego urzędu. Dzisiaj Starostwo Powiatowe funkcjonuje w trzech lokalizacjach w Bytowie, jest to ulica pierwszego Maja Wolności oraz siedziba Państwowej Straży Pożarnej. Mamy też oddział zamiejscowy w Miastku, który tak tylko tutaj informacyjnie wskazujemy. Urząd, u, urząd ma tą swoją główną lokalizację przy ulicy pierwszego Maja piętnaście. Tam dzielimy pomieszczenia z Urzędem Miejskim w Bytowie. Te warunki pracy w starostwie i w Urzędzie Miejskim są dosyć trudne. Uciążliwości dla naszych mieszkańców znaczne. Ten budynek jest bardzo stary, niedostosowany do, no, do tej funkcji administracyjnej. Jeżeli możemy przejść do, do tych e, braków, które są w tym budynku, to przede wszystkim właśnie ta niedostępność dla osób niepełnosprawnych, osób starszych, które mają trudności z poruszaniem się. E, nasze biura zlokalizowane są na pierwszym piętrze, drugim piętrze, czyli ten dostęp jest jeszcze trudniejszy. Nie mamy windy, nie mamy podjazdów dla osób niepełnosprawnych. Kasa zlokalizowana na drugim piętrze. Jako przykład podajemy Wydział Komunikacji, który chyba załatwia najwięcej e, spraw, obsługuje największą liczbę mieszkańców. E, I znajduje się on praktycznie na trzech poziomach. Tak? Mamy na pierwszym piętrze e, prawa jazdy, na półpiętrze pomiędzy pierwszym a drugim piętrem rejestrację pojazdów, a na piętrze drugim jest kasa. Nasi mieszkańcy po prostu muszą sprawnie poruszać się po tych schodach. No te schody nie są zbyt wygodne. Poza tym w tym wydziale komunik- czy przy tym Wydziale Komunikacji nie ma też miejsca takiej poczekalni, gdzie można by było usiąść, spokojnie wypełnić dokumenty. To wiadomo wiąże się z, ze skargami, które do nas docierają ze strony mieszkańców. Tak jak powiedziałem, warunki pracy w obecnej siedzibie są dosyć trudne, nie tylko dla, dla urzędników, którzy tam pracują, ale też przede wszystkim dla naszych mieszkańców. Tutaj mamy kilka zdjęć pokazujących, jak na dzisiaj wygląda praca tego urzędu. Między innymi wszystkie spotkania ciał kolegialnych, różnych komisji, różne narady odbywają się najczęściej w pomieszczeniach pani sekretarz, naczelnika Wydziału Edukacji czy w gabinetach starostów. To powoduje, że te osoby są w tych dniach praktycznie wyłączone z pracy, bo no nie mają swoich, swoich biur. Wydział Edukacji, Wydział Ochrony Środowiska, Jak Państwo zauważacie, w każdym z tych pomieszczeń e, duża liczba urzędników i co więcej, no, każde z pomieszczeń w urzędzie jest zajęte, czy, czy blokuje, część z tych pomieszczeń jest blokowana przez e, duże szafy, w których znajdują się dokumentacje, ponieważ mamy problemy również z archiwami. Wydział Organizacyjno-Prawny, Wydział Finansowy, podobne sytuacje. Tutaj na przykład Wydział Organizacyjno-Prawny w jednym pomieszczeniu czterdzieści metrów, pracuje siedem osób plus szafy, szafy z dokumentacją. Wydział Komunikacji, no to jest ten wydział kluczowy na ulicy pierwszego Maja, który obsługuje mieszkańców. Tutaj widać właśnie warunki, w których e, obsługiwani są nasi mieszkańcy. Bardzo wąskie przejścia pozastawiane szafami. Dużo tych dokumentacji jest, dużo, duża ilość akt spraw jest przechowywana. No nie mamy tej możliwości, żeby te pomieszczenia rozluźnić. Tak jak widać, jest jedna lada, jest bardzo ciasno, latem bardzo gorąco, nie ma miejsca, gdzie można przygotować dokumenty. To, co wspomniałem, archiwum zakładowe jest bardzo skromne. Poza tym te warunki, które tam panują, są, są, są bardzo złe. Latem temperatura bardzo wysoka, zimą e, notujemy temperatury ujemne. Jak powinno wyglądać archiwum, mówią przepisy prawa. Tu w tej prezentacji jest to za, zawarte. Na dzień dzisiejszy żadnego z warunków nie spełniamy, czy to pod kątem zabezpieczenia przeciwpożarowego, czy też regałów, miejsca, warunków przechowywania dokumentacji. Wielkim minusem tej lokalizacji przy ulicy pierwszego Maja jest też mały parking. Ja tylko przypomnę, że praktycznie znajdują się tam dwadzieścia, znajduje się tam dwadzieścia dziewięć miejsc parkingowych, w tym jedno dla osób niepełnosprawnych, a ten parking ma też obsługiwać e, trzy instytucje: Urząd Skarbowy, Urząd Miejski i Starostwo Powiatowe. Przez pewien czas sytuacja była poprawiona poprzez parking Biedronki, natomiast też wiemy, że w ostatnim czasie ta sieć no, no nie zezwala, czy, czy domaga się, aby z parkingu przy, przy, przy sklepie korzystali tylko i wyłącznie klienci tego sklepu. No jest to rzecz zrozumiała, nie można tutaj mieć do nikogo pretensji. Drugim budynkiem zajmowanym przez starostwo to jest budynek przy ulicy Wolności. Tam znajduje się Wydział Geodezji, Wydział Budownictwa. No też na dzień dzisiejszy ten budynek jest mały. Główna, główny problem to brak archiwów. O ile jeszcze Wydział Geodezji w miarę sobie radzi, o tyle Wydział Budownictwa te warunki ma bardzo trudne. Dostęp dla osób niepełnosprawnych jest nieco lepszy niż przy ulicy pierwszego Maja, natomiast też pomiędzy poszczególnymi kondygnacjami już osoby niepełnosprawne starsze mają problemy z komunikacją.
To tak jak powiedziałem właśnie, brak pochylni, brak windy, to są problemy, z którymi się borykamy praktycznie w każdym urzędzie powiatowym. Kolejną rzeczą, tu kilka zdjęć, też pokazujemy Wydział Budownictwa w jednym pomieszczeniu sześć stanowisk pracy. Widać, jak to, jak to wygląda. Osoby, które przychodzą do Wydziału Budownictwa, żeby załatwić te sprawy swoje, często muszą mówić o swoich indywidualnych przypadkach w obecności wielu, wielu innych pracowników, których te sprawy no, nie powinny też interesować. Te nasze ułomności były zawsze wychwytywane przez kontrole zewnętrzne. Między innymi Archiwum Państwowe zawsze, kontrolując nasze archiwum urzędu, wskazywało, że musimy podjąć działania na rzecz mm, zmiany lokalizacji czy przetrzymywania dokumentacji. To był taki argument podnoszony, no tak jak powiedziałem, przy każdej kontroli i no, tylko z wyrozumiałości, jak gdyby obietnic, że w przyszłości to się zmieni, nie, nie powodowało jakichś dalej idących wniosków. Również w dwa tysiące dziewiątym roku mieliśmy kontrolę Naj-, Najwyższej Izby Kontroli, która badała między innymi, bo w całym, w całym procesie kontroli tych elementów było dużo, ale też badała między innymi dostosowanie obiektu do osób niepełnosprawnych. Te wyniki były dla nas też miażdżące, tu się nie ma co oszukiwać. Szanowni Państwo, no ten problem lokalizacji starostwa przy ulicy pierwszego Maja, przy ulicy Wolności, no to był temat, który pojawiał się w każdej kadencji, tak, żeby coś zrobić, żeby poprawić te warunki lokalowe urzędu. E, praktycznie już w, w kadencji, w której starostą był pan Michał Świątek-Brzeziński, podjęto pierwsze znaczące działania na rzecz tego, aby, aby to problem siedziby starostwa w jakiś sposób rozwiązać. Przypomnę, że jedną z pierwszych koncepcji właśnie było przejęcie budynku przy ulicy Podzamcze. Tam miał się przejąć, przenieść urząd starostwa. Doszło już nawet do formalnej zamiany nieruchomości pomiędzy powiatem i gminą Bytów. Natomiast w dalszym etapie, analizując możliwości, w kolejnych latach możliwości adaptacji tego budynku, wyszło, że koszty, które trzeba ponieść na modernizację, będą bardzo wysokie. Też tej powierzchni biurowej zbyt wiele nie zyskujemy. Dalej będzie problem siedziby w dwóch lokalizacjach, bo geodezja, budownictwo miało się znajdować przy ulicy Wolności i też nie było możliwości zorganizowania jakiegoś większego archiwum. Konieczność oczywiście wybudowania windy, dostosowania tego starego budynku do potrzeb osób niepełnosprawnych. To wszystko no, oczywiście rodzi koszty. Kolejna, e, kolejny, kolejna koncepcja zakładała rozbudowanie obiektu przy ulicy Wolności trzy kosztem tamtego parkingu i garaży, które są zlokalizowane. E, tutaj poproszę może o zdjęcia. E, Tak mniej więcej to miało wyglądać, czyli tutaj mamy część, którą mieliśmy dobudowywać, czyli ten cały kwartał mieliśmy po prostu zabudować. Pojawiła się taka koncepcja, koszty wstępnie zostały oszacowane na ponad pięć milionów złotych, ale też nie gwarantowało to, że urząd będzie w jednym miejscu, ponieważ część biur miała się znajdować w dzisiejszym Urzędzie Stanu Cywilnego przy ulicy pierwszego maja piętnaście, czyli kolejny problem, lokalizacja w dwóch siedzibach. Tutaj też pojawił się problem z braku miejsc na archiwa. No niestety administracja ma do, do siebie, że liczba dokumentów, która jest wytwarzana z roku na rok, wzrasta. Są dokumenty, które są praktycznie wieczne. Tak? Każdy budynek, który powstaje, ma tą dokumentację budowlaną i ona musi być przetrzymywana aż do chwili, kiedy ten budynek praktycznie przestanie istnieć. Mamy sporo dokumentacji, która musi być przechowywana na pięćdziesiąt lat, dwadzieścia pięć lat i więcej, także te archiwa bardzo szybko się zapełniają. No i trzeci wariant dotyczył przebudowania budynku przy ulicy pierwszego maja piętnaście, ale tak minusy, które tutaj się ujawniły przy tym wariancie, są podobne do tych wcześniejszych, czyli właśnie lokalizacja ponownie z starostwa częściowo w budynku na pierwszego maja piętnaście, częściowo przy ulicy Wolności. Dodatkowo jeszcze była propozycja, żeby przenieść do Urzędu Stanu Cywilnego część, część swoich biur. Koszty te remontu tego budynku przy pierwszego maja piętnaście też są bardzo duże. Pewnie z tym problemem dzisiaj będzie się zmagać gmina Bytów. Obiekt jest niedostosowany do osób niepełnosprawnych, konieczność remontu dachu, strychów, też wydzielenia strefy archiwalnej, dostosowania do osób niepełnosprawnych w pełnym zakresie, również różnego rodzaju systemy alarmy przeciwpożarowe, przeciwłamaniowe, antywłamaniowe. Także tutaj inwestycje też byłyby bardzo duże. W związku z tym, że, w związku z tym, że otrzymaliśmy, czy zmieniły się przepisy prawa, które na, na powiecie, na, na powiat nałożyły obowiązek zapewnienia dzieciom domu dziecka rodzinnych warunków przebywania. Ten budynek przy ulicy Domańskiego postanowiliśmy w pierwszej wersji dostosować do tych wymogów, które wynikały z przepisów prawa. Czyli technicznie chcieliśmy go podzielić na, na dwie części, żeby w każdej z tej części przebywało maksymalnie trzydziestu wychowanków. Natomiast ta koncepcja nie spotkała się z akceptacją Urzędu Wojewódzkiego i w związku z tym pan wojewoda nie zgodził się na takie rozwiązanie. Uwzględniając to stanowisko, powiat bytowski zdecydował, że trzeba pójść w takim układzie krok dalej i nie zapewniać już dzieciom Domów trzydziestoosobowych, tylko czternastoosobowe, które w perspektywie byłyby wymagane. W związku z tym e, powiat bytowski, jak Państwo pamiętacie, zakupił trzy nieruchomości, ładne domki jednorodzinne w miejscowości Gostkowo, Rzepnica i Tuchomie. Dostosowaliśmy je do potrzeb wychowanków domu dziecka. E, przeprowadziliśmy tam te dzieci i w związku z tym ten obiekt pozostał pusty. W związku, tak jak powiedziałem, praktycznie w całości ten dom został opróżniony i stał wolny. Ponieważ też nie było jakiegoś pomysłu na to, jak, w jaki, w jaki inny sposób go zagospodarować czy sprzedać, nie, nie, nie było takich sygnałów, że możemy znaleźć nabywcę na ten obiekt, no powróciliśmy do koncepcji wykorzystania czy, czy przeniesienia siedziby starostwa w to miejsce, dostosowania tego obiektu, który tak de facto jest obiektem konstrukcyjnie bardzo bardziej przygotowanym pod funkcje administracyjne niż, niż, niż pobytu stałego, wykorzystać właśnie pod potrzeby starostwa. W związku z tym przystąpiliśmy do tej przebudowy. Założenie było takie, aby był to obiekt, który nie będzie miał tych wad, które mamy dzisiaj na pierwszego maja piętnaście, czyli ma być to obiekt w pełni dostępny dla osób niepełnosprawnych, starszych, łatwo, po którym łatwo się poruszać. Eee, muszą być tutaj sale, w których nasi mieszkańcy będą mieć komfortowe warunki, w których będą obsługiwani. Muszą być wygodne miejsca, w których mogą przygotować swoje wnioski, dokumenty. Pomieszczenia archiwalne też mają być tak skonstruowane, aby spełniały wszystkie, wszystkie wymagania i chyba rzecz jedna z ważniejszych, miejsca parkingowe mają być w takiej ilości, żeby nie było problemu z dotarciem do urzędu, z zaparkowaniem samochodu w jego bezpośrednim sąsiedztwie. Koszty inwestycji łącznie ponad sześć milionów dziewięćset tysięcy złotych. Najwyższa kwota oczywiście to są koszty robót adaptacyjnych, cztery miliony trzysta, ale aż milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych to są właśnie koszty związane z utwardzeniem terenu na zewnątrz, utworzeniem tych parkingów. Mamy na dzień dzisiejszy sto czternaście miejsc parkingowych, także miejsca dla osób niepełnosprawnych na tych parkingach. Myślimy, że ta liczba powinna zaspokoić zarówno potrzeby samych pracowników starostwa, które, którzy dojeżdżają do urzędu, jak i naszych mieszkańców. Archiwa, centrale wentylacyjne sześćset tysięcy złotych. Tutaj te centrale pojawiają się przy archiwach, ponieważ tam mamy klimatyzację. W archiwach i w serwerowni to są jedyne pomieszczenia w urzędzie, które są Klimatyzowane, natomiast pozostała część obiektu jest wentylowana poprzez właśnie centralę, tu pan Stanisław, centralę wentylacyjną, tak? Centralę wentylacyjną, mechaniczną, natomiast ona nie ma funkcji klimatyzacji, mimo że te urządzenia z zewnątrz wydaje się, że tam pewnie są jakieś klimatyzacje, natomiast jest to wentylacja mechaniczna.
Mechaniczną centralę wentylacyjną.
Taki był wymóg prawny, ponieważ ten obiekt miał za mało kanałów wentylacyjnych, tak? Też był tutaj właśnie koszt dosyć wysoki, jeżeli mogę, możemy się cofnąć, windy, czyli dostosowanie obiektu do, do osób niepełnosprawnych, windy, platforma schodowa i pozostałe koszty to są takie już związane z dokumentacją techniczną i e, pewnymi przyłączami. Tak wygląda budynek z zewnątrz. E, trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych powierzchnia użytkowa, łącznie z piwnicami, tak? Tutaj mówimy o całości. E, No i tutaj też w dalszej części prezentacji mamy zdjęcia z poszczególnych pomieszczeń. Szanowni Państwo, no to teraz zapraszam na obejrzenie urzędu. Po, po tej prezentacji urzędu jeszcze wrócimy i kilka rzeczy na temat, na temat e, związane z przeprowadzką i utrudnieniami, które będą czekać naszych mieszkańców. E, nie dopuścimy do takiej sytuacji, że o siódmej rano przy głównym wejściu do urzędu nasi pracownicy będą blokować miejsca. Dla nich ewentualnie jest ta druga część po drugiej stronie budynku. Tutaj mają przede wszystkim parkować nasi mieszkańcy, którzy korzystają z, z usług świadczonych przez starostwo. I budynek jest tak zagospodarowany, że na parterze będziemy starali się załatwić jak najwięcej spraw naszych mieszkańców. Każdy mieszkaniec będzie załatwiany w taki sposób, aby mógł sobie spokojnie usiąść. Też jest taka mała poczekalnia, w której można, przy stolikach można wypełnić dokumenty, które są niezbędne do, do, do zarejestrowania pojazdu, czy, czy jego wyrejestrowania. Ta przestrzeń no, też jest dużo większa, w związku z tym i ten komfort jest dużo, dużo wyższy. Planujemy też w urzędzie zrobić kilka takich miejsc dla dzieci, tak, że jeżeli przychodzi nasz, przychodzi rodzic, który chce na przykład zarejestrować pojazd, będzie taki stolik dla, dla najmłodszych, przy, których, przy którym będą mogli sobie porysować, pobawić się kilkoma zabawkami, tak żeby ten rodzic po prostu mógł spokojnie tą sprawę w urzędzie załatwić. To są takie do...
Takie do aktualnych.
Tak.
To są chyba też.
Tutaj teczki kierowców, e, który, którzy mają uprawnienia, będą się tutaj znajdowały.
Tu jest biuro obsługi klientów, będzie można zostawić korespondencję, pisma. W tym punkcie nie ma potrzeby chodzenia do sekretariatu na pierwsze piętro. No, chcieliśmy, żeby nasi mieszkańcy mieli jak najłatwiejszy dostęp do, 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 do biur urzędowych. I też to spowoduje, że nie będzie takiej potrzeby chodzenia po poszczególnych pomieszczeniach w urzędzie. Tutaj ta kolorystyka będzie adekwatna z tym, co będzie na tablicy informacyjnej. I po prostu osoba, która wchodzi, tak, żeby nie czuła się taka zagubiona w urzędzie, będzie widziała kolor pomarańczowy, jest to Wydział Komunikacji, tak, czyli coś tutaj załatwiam, inny kolor, to jest inny wydział.
Czyli te wejścia. Czekaj.
Tam mamy na przykład taki kolor czerwony czy bordowy, to jest wydział, to jest Rzecznik Konsumentów. To jest pomieszczenie Wydziału Geodezji. Tutaj e, będą obsługiwani przede wszystkim geodeci, zasób geodezyjny. Te szafy to akurat są przystosowane do przechowywania map geodezyjnych.
O, weź tak otwórz, dobra. Czekaj.
Boczne przejście, które też będzie służyło no, do tego, żeby do, dotrzeć do drugiej części Wydziału Geodezji na, na zlokalizowaną właśnie na pierwszym piętrze, bo część pomieszczeń geodezji jest na parterze. Tutaj takie dosyć długie pomieszczenie, ale to jest uzgadnianie dokumentacji. E, e, przez różne branże muszą po prostu uzgodnić, czy przebieg danej inwestycji nie koliduje z ich infrastrukturą, bądź no, co należy zrobić, żeby tę infrastrukturę ominąć. I tu kolejne pomieszczenia Wydziału Geodezji. Tak jak powiedziałem, standard wszystkich pokoi jest taki sam.
Nie wolno na balkonach grillować, panie doktorze.
Także tutaj kończy się Wydział Geodezji.
No ja mam Nade mną już nikt nie mieszka.
Też mamy, przy... Też mamy przygotowane już pomieszczenia pod, e, dla naszych radców prawnych, bo dzisiaj sytuacja jest taka, że niestety naczelnik Wydziału Edukacji dzieli się spoko- swoim pokojem z radcami prawnymi, którzy nas obsługują. Akurat to jest pokój naczelnika Wydziału Edukacji.
Kolor niebieski.
Kolor niebieski. Jeden trzy schody, których nie mogliśmy zlikwidować, nie było możliwości wyrównania jakiegoś tego poziomu, w związku z tym byliśmy zmuszeni zamontować tą windę dla osób, czy platformę dla osób niepełnosprawnych, żeby miały pełen dostęp do, do urzędu, do wszystkich pomieszczeń w urzędzie.
Dzisiaj
Ten sekretariat... Yy...
Tu będzie, tak?
Tak, tu będzie taka lada, gdzie, gdzie, gdzie pani Magda będzie przyjmować mieszkańców. Natomiast to, co powiedziałem, że cała korespondencja będzie zostawiona na dole, tak? Bo dzisiaj trzeba latać w cudzysłowie na piętro do tego jednego miejsca i, i tam zostawić tą dokumentację. Dzisiaj każde podanie, każdy wniosek będzie składany na parterze. Tutaj praktycznie osoby, które będą chciały się umówić ze starostą, czy ze mną, czy z innymi członkami zarządu, E, po prostu będą przychodzić i, i, i te parę minut poczekać ewentualnie na... To jest pokój wicestarosty, czyli e, no ja chwilowo będę tutaj w tym pokoju urzędował. Do, do końca kadencji są dwa lata, zobaczymy, co będzie po dwóch latach.
Jakieś zmiany się szykują?
No pokój nieco większy niż y, który miałem przy pierwszego maja piętnaście, ale nie jest jakiś strasznie olbrzymi. Tak, tu będzie można przejść bezpośrednio.
A tu jest sala.
Tutaj przechodzimy na tą główną salę narad, w której obradować będzie Rada Powiatu Bytowskiego przede wszystkim. Oczywiście do wykończenia jest jeszcze kilka detali, ale do, do czasu przeprowadzki zdążymy e, to wszystko przygotować. No, konstrukcja budynku jest taka, że jest bardzo duża różnica e, wysokości stropu z obu stron tej sali. Jak widać, tam jest zdecydowanie wyżej, tutaj jest niżej. No to nie ułatwiało jakiegoś takiego zagospodarowania tej sali i w związku z tym te lampy też tak e, nieco inaczej są zawieszone. Przymierzamy się do zagospodarowania tego parku. E, chcemy, żeby on był no, piękniejszy, tak? I być może też otworzyć go od strony ulicy Gdańskiej, żeby można było usiąść, e, kilka ławeczek zrobić tam i żeby to było takie miejsce też, e, gdzie, gdzie można odpocząć.
A co z budynkiem, w którym mieszkali kiedyś e, e, wychowawcy? Ten budyneczek, który tutaj stoi.
Jedno z tych mieszkań jest zajmowane przez wychowawcę, ale my oczywiście podjęliśmy działania, żeby ten obiekt przekazać w całości w, do dyspozycji Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, bo jedno z tych mieszkań tam jest związane z usamodzielnianiem się wychowanków domu dziecka. Chcielibyśmy, żeby również drugie mieszkanie pełniło podobną funkcję. Ale czy to nam się uda, tego nie mogę przesądzić. Przeprowadzkę urzędu rozpoczynamy, proszę Państwa, pierwszego czerwca. Szacujemy, że maksymalnie dziesięć dni powinna, e, powinna ona trwać. No ale wiadomo, że też ten czas będzie pewną uciążliwością dla mieszkańców, którzy są, chcą załatwiać sprawy w urzędzie. Dlatego też e, postanowiliśmy, że pewne komunikaty ukażą się w lokalnych mediach, gdzie szczegółowo opisujemy, e, jak, jak ta przeprowadzka będzie się odbywała, ewentualnie na, na jaki numer telefonów można się kontaktować. E, W związku z tym jeden numer na pewno będzie czynny cały czas, jest to pięćdziesiąt dziewięć osiemset dwadzieścia dwa osiemdziesiąt zero zero. Pozostałe telefony, które były do poszczególnych wydziałów w starostwie, mogą być czasowo wyłączane. No to się wiąże z tym, że my musimy po prostu tę linię przenieść tutaj w nową lokalizację. Maksymalnie dziesięć dni, tak zakładamy, że powinna przeprowadzka trwać. Przez te dziesięć dni oczywiście W, pewne kłopoty będą, bo wydziały będą systematycznie przenoszone kompleksowo, tak? Czyli w pewnych dniach pewne wydziały mogą być niedostępne. Wydział Komunikacji będzie pierwszego, tak? Pierwszego na pewno wydział, pierwszego czerwca Wydział Komunikacji będzie nieczynny. Tak, tak to będzie wyglądało. No i od pierwszego czerwca przede wszystkim można tu już się kontaktować, tak? Jeżeli ktoś bardzo pilnie chce jeszcze tam próbować w jakichś wydziałach coś załatwiać, można, no ale też będzie można dokumentację już zostawiać tutaj przy ulicy Domańskiego. Na pewno będzie dostarczona czy przekazana Wydziałowi Merytorycznemu. Oczywiście przepraszamy za te utrudnienia naszych mieszkańców, no ale liczymy też na tą pewną wyrozumiałość. Ta zmiana ma przede wszystkim poprawić warunki, w których obsługiwani są nasi mieszkańcy, no żeby w te sytuacje, które miały miejsce na pierwszego maja, czyli przy Wydziale Komunikacji, jak był ten wzrost liczby rejestrowanych pojazdów, pewnie Państwo pamiętacie, mieszkańcy siedzieli na schodach. No to nie był miły widok. Mam nadzieję, że teraz to się po prostu zmieni. Dziękuję serdecznie. Wygodne są. Są bardzo wygodne.
Kolor nadziei.
Od Pani Naczelnik.